Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością przyznam się Państwu szczerze, że po raz pierwszy od 2 lat, kiedy realizuję ten cykl, mam przyjemność porozmawiać z kimś, kto zajmuje się, no chyba naszym wyglądem albo jak należy się ubierać. Coś, taki zawód to chyba stylistka. Gościem moim i Państwa jest Karolina Limbach.
Bardzo mi miło, witam serdecznie.
Dzień dobry, Karolinko. Polecona przez niejakiego <laughs> Michała Żytniaka.
Jak to sprytnie załatwił.
Jak to sprytnie załatwił, ale ja się bardzo cieszę, dlatego, bo przyznam się szczerze, że no, tak jak powiedziałem, nie miałem nigdy okazji. Powiedz mi, zanim zaczniemy w ogóle rozmawiać o tym, co ty robisz, no to jest taki cykl, który się rządzi swoimi prawami. Częstochowianka, prawda?
Oczywiście, urodzona w Częstochowie.
Mhm. Czy ty masz, Karolina, jakąś wiedzę na temat swoich przodków? Mam tu na myśli dziadków, pradziadków, co robili, gdzie mieszkali, z czego mieli chleb?
Znaczy, moi dziadkowie również mieszkali w Częstochowie. Dziadek mój urodził się we Lwowie, ale później po prostu po wojnie tutaj zjechali do Częstochowy.
Tak.
Babcia moja była nauczycielką, dziadek również, potem był dyrektorem szkoły w Częstochowie, także
Jakiej szkoły?
już w późniejszym okresie to była szkoła ZDZ, tak, to taka była zespół, tak, to był zespół szkół, który tam kształcił fryzjerów, makijażystów.
Zespół szkół zawodowych?
Czyli można powiedzieć, że trochę to jest związane z tym, co ja robię teraz na co dzień.
Co ty?
Tak, tak, więc babcia uczyła biologii, mama moja również jest nauczycielką, pracuje do dziś w Częstochowie, uczy WF-u.
A babcia czego uczyła? Mhm. A ty nie poszłaś w stronę pedagogiki.
Tak, ja jestem w ogóle z rodziny nauczycielskiej, ale nie poszłam w ich stronę.
Mhm.
Wyłamałam się.
A absolwentką jakiej?
Ja jestem absolwentką liceum, chodziłam do Traugutta.
Trauguciara.
Tak samo jak zresztą jak moi rodzice, tak podobno jest z Trauguttem, że dzieci wybierają tą szkołę, tak, idą tak, za rodzicami.
Z którą kończyli rodzice. No i powiedz mi, skończyłaś tego Traugutta i co dalej?
Skończyłam liceum Traugutta i wyjechałam na studia za granicą. Za granicę, tak.
Za granicę, no, ale gdzie?
Ja źle to powiedziałam, to jeszcze raz to może powiem, bo to...
Nie, nie, to wszystko idzie na żywo, nie przejmuj się.
Wyjechałam do Walii, skończyłam tam media i komunikację na Uniwersytecie Walijskim w Aberystwyth. No i jak kończąc te studia, myślałam, że będę pracować w telewizji. Oczywiście tego nie wykluczam i dalej poniekąd trochę jestem związana ostatnio z telewizją, ale moja droga potoczyła się tak, że zostałam stylistką i w tej chwili pracuję w magazynie o modzie, w magazynie ELLE.
Ale to powiedz mi jedną rzecz, skoro po maturze wyjechałaś, to ty już perfekt angielski znałaś?
No, wtedy jak wyjeżdżałam, to wydawało mi się, że znam perfekt. <laughs> Potem życie zweryfikowało jednak tam język angielski taki na uczelni to był trochę inny język niż ten, którego się uczyłam tutaj na miejscu, czy tam z którego korzysta się jadąc na wakacje.
Mhm. Niż ten, którego się tu... Mhm, mhm, mhm.
Ale no, wiadomo, pierwsze pół roku było dość trudne, w ogóle to był dość trudny czas, nie ukrywam, ale później już jakby z biegiem czasu
Mhm. Tak. A w tej Walii to ile lat?
3 lata.
3 lata. I co, i po 3 latach powrót do kraju?
Po 3 latach wróciłam do kraju, przez chwilę byłam w Częstochowie, ale jakoś tak w ogóle nie mogłam się tutaj odnaleźć, zwłaszcza że ten kierunek studiów, który skończyłam, no, zobowiązywał do tego, żeby pracować w mediach. Więc chwilę pobyłam w Częstochowie i wyjechałam do Warszawy.
Mhm. ELLE to jest taka górna póła chyba, jeżeli chodzi o te kolorowe czasopisma, no bo to jest czasopismo głównie dla kobiet, prawda?
To jest czasopismo dla kobiet. W 70% skupia się ono na tematyce modowej, ale też oczywiście na kulturze, sztuce.
Mhm.
Ale tak, jest dedykowane kobietom głównie.
No dobrze, i ty na przykład, jeżeli byś miała opisać w trzech, czterech zdaniach, na czym polega twoja praca, bo ja sobie wyobrażam, że do tej niebieskiej marynarki to załóż czerwoną torebkę i to będzie świetnie. Czy to na tym polega twoja praca?
Nie do końca, bo oczywiście jestem stylistką, ale też pracuję tak redakcyjnie w redakcji, w magazynie, więc my tworzymy strony. Nie robię tylko sesji zdjęciowych, chociaż w dużej mierze moja praca skupia się na stylizowaniu sesji zdjęciowych i produkowaniu ich również, więc polega to na...
Mhm. Ale nie fotografujesz jako fotograf.
Ja nie fotografuję, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Ja jakby zlecam pracę fotografowi, wybieram sobie ekipę, z którą chcę pracować, szukam odpowiedniego, najpierw wymyślam koncepcję sesji, potem akceptuję ją z redaktor naczelną, potem dochodzę do tego momentu, w którym właśnie to jest takie wyzwanie dla stylistki, czyli poszukiwanie tych ciuchów, tych ubrań, które potem miałyby się ukazać w tej sesji, więc współpracuję na co dzień z zagranicznymi showroomami, które przysyłają mi z Paryża, z Mediolanu ubrania z najnowszych kolekcji, to są najbardziej znane na świecie domy mody.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni wysyłają mi pojedyncze rzeczy na sesję.
Dzień przed sesją one do mnie dochodzą, część rzeczy zbieram też lokalnie, część ubrań, czyli jeżdżę po warszawskich butikach, warszawskich projektantach, polskich projektantach i zamawiam też rzeczy od nich.
Mhm.
I dzień przed sesją te wszystkie paczki do mnie schodzą z zagranicy, przyjeżdżają, więc moja garderoba wtedy jest wypełniona pod sam sufit najlepszymi rzeczami, po prostu z wszystkich najnowszych. To jest dla stylistki, to jest taki wyjątkowy moment.
Ojejku. No ale to co ale zostawiasz to sobie, czy odsyłasz?
Nie, nie, no niestety zasady są takie, że zaraz dzień po sesji wszystko musi wrócić, tak, tak, ale tak jak mówię, bukuję do tego fotografów, makijażystów, fryzjerów, modelki i tak powstaje sesja zdjęciowa.
<laughs> Wrócić. Aha. Mhm. Czyli można powiedzieć, że część pracy poza oczywiście tą redakcyjną, czyli jakimś tekstem czy czymś, to twoja praca polega na bezpośrednim kontakcie z modelką.
Tak. Tak, zgadza się. Z modelką i z całą ekipą.
Z całą ekipą.
Modelka jest jakby częścią tej ekipy całej.
Mhm. No wiadomo, no bo to jest oświetleniowiec, makijażystka, to jest przy takiej sesji, na przykład ja bym chciał sobie założyć najnowszą sukienkę <laughs> i zrobić sobie po prostu super zdjęcia, bo mam świetną sylwetkę.
Tak, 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 tak.
<laughs> To ile osób by musiało pracować? Ile pracuje przeciętnie?
Plus minus około 10 osób na planie. Tak, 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 tak.
10 osób?
To jest około 10 osób.
Mhm.
Potem ta sesja, oczywiście to są osoby na co dzień niezwiązane z redakcją, ja jestem tylko jakby osobą, która pracuje w redakcji, reszta to są osoby, które pracują ze mną na sesji i potem ten efekt jest publikowany.
Tak. Mhm.
To jest dość duże wyprzedzenie, my pracujemy z takim 3-miesięcznym wyprzedzeniem, więc aktualnie u nas zima się kończy, ja już jestem po sesjach kostiumów kąpielowych.
Mhm. Mhm.
<laughs> Tak.
Tak? No i jakie kolory będą obowiązywały w tym roku?
To jest, powiem Ci, że to jest standardowe pytanie każdej osoby, która spotyka się ze stylistką, jakie kolory będą obowiązywały na wiosnę.
<laughs> Nie wiem.
Wiesz, jak zwykle pastele, ale też mocne kolory, koral bardzo modny w tym sezonie.
Pastele. Koral.
Tak.
Wiesz co, ja to mam problem z kolorami, także, ale koral to czerwony, tak?
No jak wielu mężczyzn. No pomiędzy czerwienią a pomarańczem, tak Ci mogę wyjaśnić.
Aha, tak, ostro, ostro, dobrze. Czy mi tak chciałbym, żebyśmy trochę poplotkowali, czy, bo wiesz, ma się takie wrażenie, że jak dziewczyna jest bardzo ładna, to nie zawsze to idzie w parze no, z inteligencją.
Z inteligencją.
Czy rzeczywiście jest tak, że, no bo ty z modelkami pracujesz, że to jest trudna komunikacja, czy to jest w ogóle jakiś mit?
Tak, tak, tak. Nie, to jest... Wiesz, powiem Ci tak, ja pracuję w dobrej gazecie, pracuję z najlepszymi fotografami w Polsce, więc jakby na co dzień bukujemy modelki, które, wiesz, pracują na bardzo wysokim poziomie. One chodzą po wybiegach w Paryżu, właśnie w Nowym Jorku, w Mediolanie.
Mhm.
To są dziewczyny, nie robi się takiej dużej kariery, jak się jest mało inteligentnym, bo uroda to nie jest wszystko, więc wszystkie te dziewczyny, które pracują na światowym poziomie, Nasza częstochowianka Ania Rubik.
Mhm.
Jest też kilka, Julia Banaś to też jest bardzo znana modelka z Częstochowy, która w tej chwili jest na szczycie swojej kariery, można powiedzieć.
Poważnie? Ale mieszka w Częstochowie?
Tak, więc nie mieszka w Częstochowie. Myślę, że mieszka w tej chwili już głównie w Nowym Jorku.
Mhm.
Ale żeby dojść tak wysoko i robić rzeczy na wysokim poziomie, to nie ma szans, żeby, wiesz, być mało...
To mieć fiobździo w głowie.
Tak, tak. Ale oczywiście myślę, że wiesz, jak to w każdym jakimś stereotypie jest trochę prawdy, prawda?
Tak. Prawda.
Więc ja na co dzień akurat nie spotykam modelek, o których mogłabym powiedzieć, że są mało inteligentne, ale wiesz, w dzisiejszym świecie, w świecie Instagrama, internetu, to prawie co druga dziewczyna jest modelką.
Mhm.
Wejdź na Instagram, każda dziewczyna jest w tej chwili modelką. No.
Mhm. Czy to, że ty dziewczynom, kobietom tworzysz to pismo, czy ono wpływa też na ciebie?
Na pewno w dużej mierze na mnie wpływa, jakby czuję na sobie taką odpowiedzialność.
Czyli jak coś zakładasz, to jednak bierzesz pod uwagę, nie wiem, trendy?
Oczywiście. My w ogóle pracując w gazecie skupiamy się bardzo mocno na trendach, bo naszą rolą jest taka też rola edukacyjna, więc latamy na pokazy mody, chodzimy na pokazy mody w Polsce.
Mhm.
Jako pierwsi, jako redaktorzy mamy szansę zobaczyć te najnowsze, nadchodzące trendy i naszą rolą jest przekazać to swojej czytelniczce, więc ja robiąc sesję mody skupiam się na tym, żeby oczywiście ta moda była funkcjonalna, ale też żeby pokazywała nadchodzące trendy.
Mhm. Powiedz mi, ile ty już lat nie mieszkasz w Częstochowie?
Nie mieszkam w Częstochowie. Myślę, że można powiedzieć, że od momentu wyjazdu na studia, czyli już 9 lat nie mieszkam w Częstochowie gdzieś, tak.
No bo już od czasów studiów, nie? Czyli 9 lat. A no ale rozmawiamy akurat w Częstochowie, prawda?
Tak, tak.
To jest takie żelazne pytanie. Jak ty to miasto postrzegasz jako ta osoba, która no, co jakiś czas wraca? Bo nie wiem, rozumiem, że rodzice tu, czyli tam Święta Bożego czy Wielkanoc, jednak się tu pojawiasz.
Oczywiście, rodzice moi mieszkają tak. Przyjeżdżam. Tak.
Jaki jest twój stosunek do tego miasta?
Wiesz, ja mam sentyment do Częstochowy, bo się tu urodziłam i jakby wiadomo, że mam tutaj rodziców, więc często tutaj przyjeżdżam. Na ile mogę, na tyle często przyjeżdżam. Jaki mam stosunek? Rzeczywiście mam trochę, jest mi trochę przykro, że jak przyjeżdżam tu na święta, to jest, mam wrażenie, że jest super pusto, że jakby ludzie z tego miasta wyjeżdżają, że wieczorami dzieje się trochę mało.
Mhm.
Oczywiście są też takie miejsca jak na przykład Gaude Mater, w którym widzę, że teraz dzieje się bardzo dużo rzeczy i że nawet kilka właśnie moich znajomych na przykład w ostatnim czasie miało tutaj wystawę albo albo właśnie jakiś koncert jazzowy.
Mhm.
Więc są takie punkty, w których się dzieje dużo, a mam wrażenie, że są takie miejsca, w których dzieje się bardzo mało. Nie wiem, takie moje prywatne odczucie jest, że Częstochowa jednak trochę się wyludnia. Na przykład wszyscy moi znajomi, bliżsi bądź dalsi, z którymi chodziłam do liceum, może nie wszyscy, ale myślę, że 70% nie mieszka już w tym mieście.
Wyjechał.
Myślę, że no tak, wyjechało.
A powiedz, a Karolinka, a z Traugutta profesor czy profesorka, która najbardziej ci zapadła w pamięć?
Rozjechali się po Polsce. Ojej, to jest takie trudne pytanie. Kto mi zapadł najbardziej w pamięć?
Albo kto jakoś tak najsilniej wpłynął na ciebie? Jako na tą młodą Karolinkę, co do liceum poszła?
Wiesz, powiem Ci, że ja akurat miałam zawsze taką silną osobowość, że ciężko było na mnie wpłynąć, tak.
<laughs> Tak?
Ale oczywiście pamiętam profesor Jackowską, ona była moją wychowawczynią w liceum. Uczyła mnie francuskiego, więc tak.
Aha.
Potem jak wyjeżdżałam na pokazy mody na przykład do Paryża, to sobie przypominałam lekcję francuskiego w Traugutcie.
<laughs> Władasz językiem francuskim?
No już tak raczej średnio, szczerze mówiąc. Coś tam mówię, ale to są raczej takie raczej tak, że się komunikuję, ale na takim jakimś niższym szczeblu, szczerze mówiąc.
Mhm. No tak, to głównie język angielski, prawda?
Tak, tak. I też w tym świecie mody można powiedzieć, że raczej wszyscy komunikują się w języku angielskim.
To jest obowiązujące. Dobrze, już na koniec, bo im dłużej, tym mniejsza oglądalność. Czego życzyć?
Czego życzyć?
Tobie.
Jeszcze więcej sukcesów.
Jeszcze więcej sukcesów.
I pracy w telewizji.
Dobrze. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa była stylistka czasopisma ELLE, Trauguciara, oczywiście częstochowianka, której życzę własnego programu autorskiego w telewizji, ale to nie wiem, no chyba w prywatnej, czemu obojętne?
No, może w prywatnej.
Może w prywatnej, dobrze. <laughs> Także jakby ktoś z prywatnych telewizji oglądał, to bardzo proszę. Karolina Limbach.
Tak.
Limbach to limba, drzewo, tak.
Od drzewa. Jak ktoś ma problem z napisaniem mojego nazwiska, to zawsze mówię, że tak jak drzewo i cecha na końcu.
Limba, Limbach. Dobrze. Karolinko, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Możemy tam pomachać.
Było mi bardzo miło.
Pa, pa, pa. Trzymajcie się cieplutko.